Dzień dobry ludzie. To kolejny odcinek Minecraft z Cangim. Przepraszam, że nie było bardzo długo odcinków. To przez szkołę miałem małe kłopoty, ale pozmieniało się trochę. Po pierwsze, nowy skin. No, jakiś z agentów FBI, nie pasuje trochę. Po drugie, wgrałem Optifine'a. Modyfikację, która miała mi pomóc na serwerach, że czat nie będzie mi tak śmiecić, ale nie przydaje się tutaj, bo no flood message set. Rozumiecie, o co chodzi. Texture pack. Ładniejszy według mnie. Spójrzcie, jakie to ładne. Coś jeszcze? A tak, pokopałem trochę. Pokopałem trochę. Wiecie, gdzie ja to położyłem? Hop, hop, hop. Pokopałem trochę i chciałem wam to pokazać. Jejciu, gdzie pochodnie? Przepraszam. To właśnie widzieliście kobla, zebrałem. Tu mam rudy. Pochodnie mi się najwyraźniej skończyły. No cóż, trzeba będzie je dorobić. Nie ma innego wyjścia. Ale najpierw... Super, ugotowało się. Najpierw zrobimy piekarnik. Potrzebujemy pochodni. Raz, dwa. Dobra. To się niech przepala. Ogólnie szukam... O, jeszcze to. Ogarnąć takie, żeby było mi łatwiej. To wrzucamy, to wrzucamy, to wrzucamy. Porządek w Q. Dobra. Ogólnie trochę tych modyfikacji wgrałem. Powinno przez to lepiej się teraz... O, to Optifine powinno się lepiej nagrywać, ale na wszelki wypadek będę chodził tak. No nie. Dobra, wspomniałem, że w tym teksturpaku nie mam... On jest trochę stary i marchewki nie mam tekstury. Będziecie musieli mi to wybaczyć. Postaram się znaleźć nowszą wersję lub... No, teksturpak, który będzie pasował. O, ale się fajnie bawię. Tu macie owieczki moje. O. Jejciu, nie mam przy... O, zbiorę przy okazji. Ach.
Dobra, konkurs. Tak. Jest konkurs na mojego skina. Ten, kto wygra, dostaje gratulacje od prezesa. Czyli mnie. Nie, dobra. Ogólnie chciałbym wam prosić, żeby znaleźć mi taki, no, dosyć średniowieczny skin, ale nie rycerze, no bo rycerze są głupi. Nie wiem, czy to rosło, czy nie. Będę musiał to zrobić po odcinku. Oglądacie snapshoty? Dlaczego? No. Bo dużo wyszło nowych rzeczy. Chodźcie tu, owieczki. Ty i ty. Biała owca, chcę białą owcę. To jest biała? O! Biała. Aha, biegaj. Ogólnie zaraz wam pokażę swoją kopalnię. Takie małe zmiany tutaj zaszły. Muszę zrobić do niej most potem. Jeszcze raz przepraszam, że nie było. Teraz będzie no łatwiej. O. Tutaj było jeziorko. Tu mnie zaatakowały silverfishe, ale sprawdzałem, nigdzie nie ma tego. Jak to się tam nazywa? To się chyba nazywa portalu. O, tak to się nazywa. I kopiemy dalej tym sposobem. Może na coś natrafimy. Chodzi o to ogólnie, żeby znaleźć jaskinię. No. Dobra, nie będę teraz z wami kopał, nie zanudzam was. Pokażę chyba coś, co jeszcze się zmieniło. Och, jaju. Może zrobimy tu potem stację metra gdzieś. Tylko ładnie to zrobimy, nie tak jak tutaj. Tutaj to brzydko jest. Właśnie kobla kolejne. Ogólnie na ten odcinek nie miałem pomysłu. Chciałem nagrać, żeby was przeprosić, pokazać, co się zmieniło. Ach, jeju, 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 jeju. Tak teraz wygląda mój domek. <laughs> Jejciu. Powinienem zrobić skina ze wszystkimi <laughs> teksturpakami, jakie mam. Jego. I wam wyświetlić. A może to kiedyś zrobię. Nie obiecuję, ale może. Może nie to w tym odcinku. Ale ładne góry. Zmniejszyłem rendering przed odcinkiem, więc good luck dla Cangiego. I tak, taki pomysł, żeby połączyć konto ze wspólnotą, bo jemu się nie chce nagrywać na swoim, a u mnie by nagrywał parkury i takie tam. Co o tym myślicie? Pisać pod komentarze.
No. Sztabki, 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 sztabki. Dobra. O, jakby ktoś miał pomysł, co robić w kolejnym odcinku, serdecznie pozdrawiam tego kogoś i proszę go o udostępnienie pomysłu. Nie chce mi się myśleć. Dobra, kilofy się przydadzą. Potrzebuję siekierki. Łopaty. O, coś jeszcze? Nie. Dobra, to idziemy schować. O, farmę zrobię sobie, trzciny na tym odcinku. Może nie automatyczną, ale zawsze jakoś. Uwaga, na tym teksturpaku jest okrągłe słońce! Tak! Zawsze o czym marzyłem. Okrągłe słońce. Pierwszy okrąg w moim świecie. A wy kwadraty. Ha, ha, ha. Dobra. To raczej nie wygląda naturalnie. Nie mogę się doczekać zmian, jakie wprowadza kolejny snapshot, ten wersja, ponieważ bardzo będą udogodnienia nowe do Redstone'a, a ja lubię się trochę, ja no potrafię, jak chcę bawić się Redstone'em. Pada deszcz, o, teraz spadną wam klatki, więc ja się już żegnam, taki odcinek bardziej informacyjny niż cokolwiek. Wow, 8 minut. Do zobaczenia i dziękuję za uwagę.